Dzień dobry. Jutro święta. Witam Was serdecznie. Chwilę mnie nie było. Potrzebowałem czasu. Ale to może innym razem opowiem. Dzisiaj, w związku z tym, że ostatnio wszedłem na kanał i zobaczyłem, że jest aż 127 subskrybentów, postanowiłem, że no fajnie by było coś zrobić, jakiś taki mały prezent chociaż dla tej garstki osób i reszta, która może to obejrzy. A idę w góry, bo jeszcze mam dzisiaj wolne i chcę zobaczyć, jak tam u góry to wszystko wygląda, bo może się wybiorę na dechę. W każdym razie pokażę Wam dzisiaj proste danie wigilijne. Zrobię kapustę wigilijną z grzybami, ale z produktów, które dostałem tutaj w Niemczech. No jest tak różnie z nimi, ale zobaczymy, co da się z tego zrobić. Przepis będzie jak zwykle prosty, szybki i nie będzie to jakaś kuchnia wysokich lotów, ale będzie na pewno pysznie i tradycyjnie. Jeszcze koniki za mną. Spoko. Fajnie. Będzie? Tak, myślałem, że ta kapliczka jest otwarta, ale chyba nie. Zaraz zobaczę. Nie. Niestety zamknięta. No dobra. O czym to ja mówiłem? Jadę na górę, bo nie zdążę już wejść na pieszo, bo jest tam ze 3 godziny by mi to zajęło. A za 3 godziny to już pewnie zajdzie słońce. Idę tam, na Wallberg. Tam jest kolejka górska. Mam nadzieję, że będzie otwarta. No to dobra. Zaraz zobaczymy, ile to kosztuje. Jak tam to wygląda. Czy trzeba będzie się odbić kodem. Wiadomo jakim, czy nie. No i co? Poszukam jakiegoś ustronnego miejsca, gdzie mi nie zdmuchnie ognia. Mam też nową kuchenkę do przetestowania, także chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać wszystko. Ja się wbijam, widzę, że trzeba się odbić, maskę założyć. Spoko, jestem sam w tym wagoniku. Zajmie mi to pewnie z 10 minut, żeby tam dojechać. Wiadomo, maska, zasada 2G albo zaszczepionych, albo dla ożywieńców. No i gitara. Trzeba tylko sczytać kod. Tak jak mówiłem, 23 euro kosztuje wjazdówka. Myślę, że nie jest to jakaś wgórowana cena, ale dobra, dosyć tego. Pokażę wam, jak to jest ładnie.
Dobra, już jestem u góry. A teraz to, co kocham tutaj najbardziej. Pierwszy widok, jak się wjeżdża. Jest cudownie. Śniegu sporo. Następnym razem chyba wezmę dechę i będzie w dechę. O, słoneczko już tak powoli zaczyna trochę chylić się ku zachodowi, ale mam jeszcze, wydaje mi się, no, tyle czasu, żeby gotować. Zauważyłem, że tu jest jedyna zasadna opcja, żeby mieć maski, bo trochę wieje. Ja sobie idę poszukać miejscówki. Chciałem ją w sumie obczaić. Idę zobaczyć miejscówkę, na której w zeszłym roku robiłem burgery. Chcę zobaczyć, czy jest wolna, bo tam było tak spoko i bezwietrznie, także będzie można... O cholera! Także będzie można mnie słyszeć. Mam nadzieję, że widzieć. A jest tak zimno, że ta kapusta będzie jak najbardziej spoko na tą porę. Gitara. I chyba w taką pogodę dobrze mieć jakieś nakładki na buty. Albo jakieś takie lekkie raki. Jak tu ja złaziłem? Zabłysnąłem teraz, jak najbardziej, bo ja schodzę stokiem. Zamiast przejść jak człowiek... O, patrzcie, ktoś jedzie. Nie wiem, czy widać, ale ktoś tam śmiga na sankach już. No, a ja zamiast <clears throat> pójść jak człowiek, to idę stokiem. Bo czemu nie? Tak się zastanawiałem, kurczę, przecież ta droga nie była aż taka stromna. Ale widzicie, jak tam jest z tyłu. O.
No jest kawałeczek. I to tak dosyć stromo. Ale dobrze, wziąłem te patyki. Mówię, a nie biorę, po co mi to? Ale tutaj jednak to się przydało. Ale o dziwo, rękawiczek nie trzeba. Jest tak dosyć spoko. Obawiam się tylko, żeby mi kuchenka nie przyszwankowała. Ale gitara. <laughs> Najwyżej zrobię na zimno. <laughs> Dobra, lecę obczaić tą miejscówkę. Ona jest za oborą. Myślę, że będzie spoko. Git. Może jeszcze ktoś przejedzie, to wam pokażę, jak to się śmiga na sankach. Bądź na nartach. No dobra. No, moja miejscówka już na widoku i nawet widzę, że jest słoneczko. Git. Dobra, jestem już na miejscu, rozstawiłem się. Pokażę wam jeszcze produkty, które właśnie udało mi się kupić. One są akurat z Aldiego i z Edeki. I już wam pokazuję. Dobra, i tu jest tak. Kapusta kiszona. Ona jest mild, średnio kwaśna. Tutaj są grzyby <clears throat> mrożone. Suszone były za drogie. Mam tutaj jedną szalotkę, bo chcę, żeby było troszkę bardziej słodkie. Tu jest ziele angielskie i kilka liści laurowych. Sól, pieprz. Tutaj mam jeszcze już na rondelku olej kokosowy. On jest w postaci stałej, także łatwy do transportu. Mogę wziąć tyle, ile chcę. Tu mam mniej więcej około taką czubatą łyżeczkę. Ok, cebulka już jest pokrojona. Nie zrobię tego zbyt dużo, bo jestem tu sama. Tu mam pół kilo kapusty i też pół 300 gram grzybów. To mi się ja tego nie przerobię. O, spoko, jest temperatura. Skwierczy. Nie wziąłem żadnej łyżki. <laughs> Ani widelca. Czym ja to... O! Zrobię sobie z patyka mieszadło.
Cebulka się szkli. Dałem jej dużo, żeby ją trochę posłodzić. Jak będziecie mieli trochę będziecie czuli goryczkę tą z grzybów, to można dać trochę cukru, ale to już tam według własnego uznania. Git. Wrzucę od razu, żeby mi się trochę przesmażyło, kilka listków laurowych. Na jedną porcję to nie trzeba dużo, robię tylko tyle. I tutaj na taką jedną porcję wezmę ze 2, 3, a nie, wpadły 4. Ziele angielskie. Wiem, że też w niektórych domach na święta robią kapustę z grochem. U mnie w domu się robiło tylko kapustę z grzybami. A właśnie, przecież to jest w ogóle wegańskie danie. Spoko. Dobra. Ale najpierw wrzucę tutaj trochę grzybów. Grzyby były, wziąłem prawdziwki, ale były też maślaki, mieszane i kurki. Wszystkie były w jednej cenie, to wziąłem te. Dodam teraz garść grzybków. Niedużo, trochę. Pachnie ładnie, tak lekko słodkawo. I to jest kapusta bez marchewki. W Polsce jest z marchewką, to ona też, ta marchewka zasłodzi. Dobra, dam tyle, żebym nie musiał tu siedzieć do wieczora. Niech to się trochę tutaj poddusi. Mam tu trochę soli. Ją zostawię, później jeszcze posmakuję. Teraz dam trochę pieprzu. Tak wygląda. Dobra, żeby mi gazu starczyło. Zbiorę wszystko. To momentalnie tutaj stygnie. A jest w ogóle chyba z -6. Moja łyżka. <laughs> Ale już pachnie. Spoko. Taka Kapucha. Ona jest troszkę sucha. Tutaj nie ma zbyt wielu rzeczy do odparowania. Elegancko. Pycha. A to ja muszę zabrać z powrotem do chaty. Ale z moim szczęściem na stówę wszystko mi się wyleje w plecaku. Także dodam tutaj tego soku z kapuchy. O, samo dobro. A nie wiem, czy słyszeliście. Kruk. Kruki już nade mną zaczęły latać. Wiedzą, co dobre. Nie będzie ona taka ładna, ciemna, jak to zwykle u mnie w domu bywało. Natomiast będzie pyszna. Ja już widzę, że ona jest pyszna. Jak tu jest dzisiaj super. Nie ma w ogóle ludzi. Patrzcie. Jak szedłem stokiem, to widziałem tylko dwójkę dzieciaków i jakąś parkę, która sobie zjeżdżała na sankach. No i tutaj też można pewnie jakoś latem można sobie zrobić grilla czy coś. Na jakich warunkach to tu jest, nie mam pojęcia. O, hej!
Kuku lata,
Hej, kolega! No. Ładnie sobie tutaj kapustka dochodzi. Gaz zakręcony. Moja kapusta wygląda tak. Myślę, że ją widać. Mówię, jak ona by była jeszcze trochę dłużej gotowana, a na to pewnie jeszcze w domu czas znajdziecie, to ona jeszcze nabierze tego koloru. Mi chodziło o to, żeby ona zmiękła i żeby no, przeszła tymi smakami. A ja sobie w domu jeszcze zrobię jeszcze raz, bo jest pyszna. Ona już tej zaczyna mi się ładnie zagęszczać, grzyby puściły klej, także to jest spoko. No i spróbujmy, jak to smakuje. Czy tutaj jeszcze coś potrzeba? Nie no, zawodowa jest łyżka dzisiaj. Kapustka gotowa. Szybko ją można przyrządzić.
Ja za chwilę zjem, zbieram się. A co? A później święta. Z mojej strony życzę Wam bardzo wesołych, pogodnych, rodzinnych świąt. Smacznych przede wszystkim. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, które mam w tym roku. Ona jest dobra. Cieszę się, że kilku osobom się podobają filmy, które robię. I my się widzimy w następnym odcinku.